Patrząc na nich, myślisz sobie, że chciałbyś, żeby poszły w twoje ślady, bo często rodzice jednak, nieważne czy to są aktorzy, czy to są osoby w ogóle z show biznesu, czy to są sportowcy, mają tak, że no chcieliby tak w podświadomości, żeby te dzieci poszły w ich ślady. Czy ty totalnie poddajesz, oddajesz im tak właściwie to, co oni zrobią ze swoim życiem? Czy tak jednak próbujesz ich ukierunkować na ten twój świat?
One idą moim śladem.
Mhm.
To jest to, o czym mówiłem. Znaczy to po prostu każde nasze dzieci idą naszym śladem.
Mhm.
Teraz co, co po tych śladach, żeby jak najszybciej po prostu yy, poszły swoją drogą. <laughs> Znaczy to, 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 to jest, yy, to jest chyba takie najbardziej interesujące.
Mhm.
Bądź jak e, być jak drzewo, które e, drzewa są tak skonstruowane przez to, że mają bardzo mm, są bardzo jakby silne i mają duże korzenie, im są starsze, tym wysysają więcej z ziemi i też zacieniają przestrzeń.
Mhm.
To są tak skonstruowane nasiona, żeby wiatr porwał to nasiono jak najdalej od, od drzewa, żeby drzewo nie zabiło swoim cieniem swojego dziecka.
Mhm. Mhm.
Nie? Bo dziecko, które spadnie zbyt blisko, nie będzie miało szansy urosnąć, bo będzie pod koroną, pod osłoną korony rodzicielskiej.
Mhm.
Czy bądź jak, jak ten łucznik, czyli bądź niech dziecko będzie strzałą, tak? Po prostu niech twoja cała siła pójdzie w to, żeby ono poleciało jak najdalej.
Mhm.
No wiele jest tych metafor, opowieści te, gdzieś w tym. Ja bym chciał, żeby oni byli szczęśliwi przede wszystkim, no, żeby, żeby to coś, co, co, co nie wiem, mi daje szczęście, żeby udało się im dostrzec i rozwinąć i pójść dalej.
Mhm.
No i, w, i, i moje dostrzeżenia zamienić w praktykę, e, a może wytknąć mi błędy, które sp- sprawiły, że nie, mi się nie udało czegoś, czegoś zrobić, czy czegoś domyślić.
Mhm.
I mm, ja tak w ogóle, ja w ogóle w tym sensie wierzę w, w edukację, nie?
Mhm.
Że jesteśmy tutaj dzięki temu, że tamte kilka tysięcy lat temu, kilkaset tysięcy lat temu, kilka milionów lat temu ktoś coś komuś przekazał i jesteśmy takimi, nie musimy robić, nie musimy od nowa e, czegoś wymyślać, nie?
Mhm.